Chcesz inwestować globalnie, ale nie wiesz, gdzie szukać okazji? Z myślą o takich właśnie inwestorach stworzyłem tą serię. Zapraszam do miesięcznego przeglądu spółek, które mogą być niedowartościowane na rynku. Dzisiejszy odcinek będzie bardzo globalny, bo znajdziemy w nim spółki ze Szwecji, Polski, Francji i Stanów Zjednoczonych. Zapraszam. Sponsorem odcinka jest X T B. Sam inwestuję przez X T B głównie ze względu na brak prowizji do miesięcznego obrotu stu tysięcy euro i wprowadzaniu kolejnych udogodnień dla polskich inwestorów, jak udostępnienie P I D osiem C do łatwego rozliczania podatkowego czy formularza W osiem B N zmniejszającego należne podatki od dywidend z akcji amerykańskich. Zanim zaczniemy, oczywiście pamiętajcie, że nie jest to porada inwestycyjna, należy wykonać własną analizę przed podjęciem jakiejkolwiek decyzji inwestycyjnej. Ja jestem tylko gościem z YouTube'a, który pokazuje Wam w skrócie ciekawe spółki, bardziej pod względem finansowym, ale żeby zainwestować w daną spółkę, no trzeba jednak wykonać dużo więcej pracy. Pamiętajcie też, że to, że będę pokazywał spółki, których cena akcji spadła, nie oznacza koniecznie, że spółka jest tania, bo to zależy od jej przyszłości i też nie oznacza, że już więcej nie spadnie, co zaraz pokażę na kolejnych slajdach. Oczywiście partnerem tej serii jest Scrab, narzędzie do szybkiej analizy finansowej spółek. Warto, wydaje mi się, wypróbować wersję darmową, a nawet korzystać dalej z tej wersji darmowej ze względu na mnogość funkcjonalności i szybkość właśnie porównywania na przykład różnych spółek. I wydaje mi się, że nawet jeśli twój portfel nie jest jakichś ogromnych rozmiarów i nie chcesz wydawać pieniędzy na Scraba, to i tak warto skorzystać z darmowej wersji. Link w opisie filmu. Ok, zanim przejdziemy do spółek w tym miesiącu, szybkie podsumowanie poprzednich odcinków tej serii. Zaczęliśmy tą serię w maju dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. No i tu chciałem pokazać właśnie, jakie są wyniki na poszczególnych spółkach. Co też pięknie oddaje to, że to, że znajdujemy te spółki, nie oznacza, że jeszcze właśnie bardziej nie spadną. Zobaczcie, że od maja tutaj S and P pięćset zyskało ponad cztery procent, a tutaj na poszczególnych spółkach Ulta Beauty na przykład straciła ponad siedem procent, X P L akurat zyskał dość mocno dwadzieścia siedem procent, no ale z kolei Lululemon na przykład spadło o kolejne dwadzieścia osiem procent. Także jak widzicie, wyniki mogą być bardzo różne, ale wydaje mi się, że jeśli jesteśmy długoterminowymi inwestorami, to fajnie, e, oczywiście kupić akcje, które mamy zamiar długoterminowo trzymać. Fajnie jest kupić te akcje taniej niż drożej. Tak wygląda sytuacja w czerwcu. Tutaj S and P pięćset na minus zero przecinek trzynaście procent, także w sumie bez specjalnych zmian. A widzicie, że na przykład tutaj spółka półprzewodnikowa, którą znaleźliśmy w czerwcu, spadła jeszcze o całe trzydzieści procent. Także Zawsze, tak jak mówiłem na wstępie, warto zrobić jeszcze swoją analizę i upewnić się, że na pewno chcemy tego typu spółki kupować. Qualys straciło dziesięć procent i tutaj jedynie z tej serii Paycom Software zarobiło osiem i pół procent. Lipcowe wydanie wypadło już chyba nieco lepiej, oprócz Etsy, które straciło dziewięć procent, cała reszta wygrała z indeksem. Tutaj chyba najwięcej właśnie Veeva Systems wzrosła o ponad siedemnaście procent. A jeśli mówimy o ostatnim podsumowaniu z sierpnia, to tutaj najgorzej wyszło Wise P L C, a najlepiej Paradox Interactive, zyskując nieco ponad miesiąc siedem i pół procent. A dziś zaczynamy od szwedzkiej pozycji Atlas Copco. To międzynarodowa grupa przemysłowa specjalizująca się w rozwiązaniach zwiększających wydajność produkcji. Firma projektuje, produkuje i sprzedaje szeroką gamę sprężarek, pomp próżniowych, narzędzi różnych przemysłowych i systemów montażowych. A co najciekawsze, chyba w lipcu Terry Smith, zarządzający funduszem Fundsmith, właśnie otworzył pozycję na tej spółce. Zobaczmy zatem dlaczego. I oczywiście przegląd zrobimy w Scrabie. Jeśli chodzi o tutaj total score, czyli, e, łączne podsumowanie, jak Atlas Copco wypada w tym moim modelu scoringowym, mówiącym mi o tym, czy spółka jest jakościowa, e, czy nie. Wypada całkiem nieźle na siedemdziesiąt trzy procent. Wszystko no niemal na zielono, oprócz Future Estimates, czyli estymatów, prognoz analityków co do przyszłości spółki. Także sprawdźmy, co tutaj może nie do końca idealnie gra. Zobaczmy sobie najpierw wzrost przychodów za ostatnie pięć lat. No widzimy, że tutaj były jakieś problemy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, natomiast przychody ogólnie rosną całkiem nieźle. Nawet jeśli bym wydłużył tutaj ten wykres, to chyba to idealnie pokazuje, że czasami, jak widzicie, spółka, pomimo tego, że to jest duża spółka, bardzo znana w sumie spółka ze Szwecji, może mieć momenty, kiedy nawet przychody maleją. Natomiast jak widzicie, w ostatnich latach mocno te przychody zaczęły rosnąć i tu mamy lekkie wypłaszczenie. I kwestia, czy rynek tutaj nie dyskontuje jakiejś cykliczności, jakichś wypłaszczenia przychodów, czy może nawet jakichś spadków przychodów. Zobaczmy sobie, przejdźmy sobie do E P S-ów. Tutaj no, podobna historia, wzrost całkiem niezły, natomiast nie jakiś rewelacyjny, bo te E P S-y wzrosły o siedemdziesiąt trzy procent. Tutaj chcielibyśmy co pięć lat przynajmniej podwajać sobie te E P S-y. Także tu nie wychodzi to jakoś najlepiej. Z kolei lepiej to wygląda właśnie w kontekście trzech lat. Spółka oczywiście bardzo jakościowa, musi taka być, jeśli jest w portfelu Terry'ego Smitha. Zobaczcie, że Return on Capital Employed, zwroty z zaangażowanego kapitału wahają się od dwudziestu trzech procent do powiedzmy dwudziestu ośmiu procent, a nawet więcej. Nawet jeśli wydłużę ten wykres, to mieliśmy tutaj jakiś skok na czterdzieści procent, no ale tutaj widzimy gdzieś uśrednione wartości około dwudziestu pięciu procent, także bardzo dobrze. Zobaczmy sobie, jak to wygląda od strony marży. czterdzieści trzy prawie procent marża brutto, z kolei marża operacyjna dwadzieścia dwa procent. Bardzo zdrowe wartości. Nie są to jakieś wyniki oczywiście najlepszych spółek technologicznych, natomiast wiadomo, należy zwrócić uwagę na to, w jakiej branży spółka działa. Tutaj jeśli chodzi o marżę netto, to spadliśmy do czternaście przecinek osiem procent. No i to była najniższa w ostatnich pięciu latach, w ostatnich dziesięciu najniższa marża netto to jedenaście i pół, także ewidentnie spółka wie, jak zarabiać pieniądze. W kontekście bezpieczeństwa inwestycji, zadłużenia spółki raczej tutaj widzicie, że na zielono, także nie będziemy przez wszystko przechodzić. Zobaczmy to, co najciekawsze, to dlaczego akurat te estymaty czy prognozy analityków nie wyglądają najlepiej. I zobaczcie, że akurat tutaj w przypadku tej spółki analitycy estymują, że spółka będzie rosła na E P S-ach na poziomie ośmiu procent rocznie, także faktycznie mało, chociaż nigdy to nie było jakoś specjalnie dużo według tych estymat, także nie wiem, czy specjalnie bym się tutaj mocno tym przejmował. Price to free cash flow, cena do wolnych przepływów pieniężnych, jeśli tu naniesiemy sobie aktualną cenę, no to widać, że to jest gdzieś tam jakaś średnia, a w ostatnich latach nawet właśnie już wycena okazyjna. Nie mylić, że już jest tanio. Tego nie powiedziałem, tego nigdy nie powiem, bo to wszystko zależy od tego, jak właśnie spółka będzie rosła w przyszłości. Kolejny wskaźnik E V do EBITDA, też tutaj poziomy gdzieś średnie akurat. Bywało to drożej w ostatnich pięciu latach, dziś jest to dość fair, można powiedzieć, ale zobaczcie, że w poprzednich jeszcze latach ta spółka jest w stanie być wyceniana dużo taniej niż dziś. Zobaczmy jeszcze od strony wolnych przepływów pieniężnych, no i też tak to właśnie wyglądało, także to wcale nie znaczy, że jeszcze o połowę te akcje mogą na przykład spaść, jeśli by spadły do okolic tutaj dwunastu price to free cash flow. Także zwróćcie na to uwagę. Zobaczmy właśnie sobie tą zakładkę Deep Finder, szukającą właśnie okazji na rynku. Tutaj porównujemy medianę z trzech lat price to sales, akurat kolejny wskaźnik ceny do sprzedaży, ceny do przychodów, a dziś jest to no, na poziomie tej trzyletniej mediany, także bywało drożej, bywało też taniej. Jeśli chodzi o cenę do gotówki z działalności operacyjnej, to tu akurat widzimy, że jesteśmy bliżej tego właśnie zielonego koloru, czyli raczej jest taniej historycznie niż drożej. Przynajmniej mówię o tych pięciu ostatnich latach, bo wcześniej bywało to trochę gorzej. Porównując cenę do dwustudniowej średniej kroczącej, też taki może wskaźnik pokazujący nam, jak wygląda cena do jakiejś średniej z ostatniego roku, no to je przeskoczyliśmy poniżej tej średniej kroczącej. Jest to już jakiś znak, że może być to dobry moment do wejścia. Zobaczcie, że ostatnio, kiedy coś takiego było, może tutaj oprócz początku sierpnia, no to wtedy dosyć mocno jeszcze cena odjechała. Oczywiście nie mówię, że tak będzie, natomiast warto zwrócić na to uwagę. No jeśli chodzi o upside, czyli jak konsensus analityków zakłada wzrost ceny przez kolejny rok, jak to może wyglądać, no to według analityków jest to dwadzieścia siedem procent. Oczywiście tego typu informacje weźmy w duży cudzysłów, to jest tylko jakaś tam predykcja niemożliwa wręcz do wyestymowania dla analityków, no ale mia-, mamy przynajmniej jakieś tutaj informacje na temat tego, że analitycy raczej twierdzą, że akcje będą wyżej niż, y, są dziś. Na kolejnej pozycji jedna z największych pozycji w moim portfelu, także uwaga, oczywiście nie jestem tutaj obiektywny, Dino Polska S A. Jak wiecie, jak też mówiłem w ostatnim podsumowaniu miesiąca, podsumowaniu, gdzie mówię o swoim portfelu, cena akcji Dino jest aktualnie dołowana, no i to może być właśnie dobry moment do rozpoczęcia pozycji. Tutaj w tym modelu scoringowym Dino nie wychodzi najlepiej, ogólnie w tego typu modelach spółki, które reinwestują cały cash flow, raczej nie wychodzą zawsze najlepiej. No i też akurat Dino to jest spółka o dość niskich marżach, no bo jeśli mówimy o sieciach marketów, no to nigdy to nie będą marże porównywalne do spółek technologicznych. Także tutaj właśnie w tym modelu Dino najbardziej dostaje na poziomie free cash flow, czyli wolnych przepływów pieniężnych. Dziś są to nawet ujemne przepływy pieniężne, a to ze względu właśnie na wydatki inwestycyjne. Myślę, że nie będę się tutaj specjalnie rozwodził na temat Dino Polski. Zrobiłem osobny cały film, analizę fundamentalną Dino. Większość rzeczy jest dalej tam aktualnych, jakoś specjalnie nie zmieniłem zdania na temat spółki. Dziś nie jest to najlepszy czas makroekonomiczny dla Dino. Dino tutaj bardzo mocno ostatnio się skupiło na tę sekcję safety, czyli spłaty zadłużenia. Zobaczcie, że debt to assets w ostatnich pięciu latach dość mocno spada. Natomiast, tak jak mówię, nie jest dziś najłatwiej ze względu na różne przyczyny. Mówiłem o tym w sumie w poprzednim podsumowaniu i widzimy to na przykład tutaj po marży brutto. Zajrzyjmy zatem do tej zakładki Deep Finder, jak to wyglądało historycznie, jak to jest dziś. Mediana price to sales na Dino to jest jeden dziewięćdziesiąt siedem, a dziś jest jeden jedenaście. No powiedzcie, że nie jest to okazja historycznie, chyba jeszcze tak tanio nie było i zrobimy tutaj sobie max. No i nie było, przynajmniej tutaj po tym wskaźniku. Price to C F O akurat nie jest tutaj nawet w tej części zielonej. To te przepływy gotówkowe z działalności operacyjnej są zawsze troszkę cykliczne, także tu akurat jesteśmy w momencie, kiedy te przepływy były niższe i zatem ten wskaźnik będzie wtedy wyższy. Natomiast jeśli już popatrzymy na cenę samą akcji w porównaniu do tej średniej kroczącej, no to widzicie, że średnia krocząca wynosi około czterysta trzy.
Na ten moment dwustudniowa średnia krocząca, a dziś jest to trzysta dziesięć złotych za akcję. I znowu tutaj w tym kontekście jeszcze tak tanio chyba nie było. Tutaj mieliśmy może w dwa tysiące dwudziestym drugim delikatnie też właśnie mocne spadki, a dziś ta różnica wynosi prawie sto złotych za akcję. Także typowe naganianie youtubera na swoje akcje. No ale co zrobię, tak akurat mi wyszło w dzisiejszym podsumowaniu, że Dino Polska też może być atrakcyjnie wyceniana. Przenosimy się do Stanów Zjednoczonych, przenosimy się do ciekawej spółki, jaką jest Airbnb. Airbnb to platforma internetowa, która łączy podróżnych z osobami prywatnymi oferującymi noclegi w swoich domach, mieszkaniach czy innych obiektach. Firma zarabia na pobieraniu prowizji od każdej dokonanej rezerwacji, zarówno od gościa, jak i od gospodarza. Dodatkowo Airbnb generuje przychody poprzez oferowanie usług dodatkowych, takie jak ubezpieczenie podróży czy doświadczenia turystyczne organizowane przez lokalnych mieszkańców. Airbnb całkiem ciekawie wygląda tutaj w tym moim modelu scoringowym, choć oczywiście, jak widzicie, nie najlepiej. Największe zastrzeżenia chyba tutaj mamy na cenie, bo to faktycznie cena, tutaj zrobimy max, bo I P O było w dwa tysiące dwudziestym czy dwudziestym pierwszym, gdzieś jakieś trzy, cztery, pięć lat temu i od tego czasu cena akcji jest niższa niż była na początku, czyli no, ludzie, którzy wchodzili tutaj na otwarcie giełdy i nigdy nie sprzedawali, jeszcze na tej spółce nie mogli zarobić. A, e, zobaczcie na przykład po przychodach, że, e, przychody ładnie wzrosły, to ponad dwukrotnie. Jeśli chodzi o E P S-y, to jest to jeszcze lepiej, ale akurat tutaj E P S-y były bardzo niskie, także tu nie ma co aż tak na to, e, patrzeć. A zobaczmy sobie na przykład, e, free cash flow, czyli wolne przepływy pieniężne, też pięknie to widać, jak spółka, e, stała się rentowna, patrząc nawet na gotówkę, która wpływa do biznesu. No już dziś jest to, e, około czterech, czterech i pół miliarda, e, dolarów. Także spółka rozwija się na dobrym, czy bardzo nawet dobrym poziomie, a natomiast cena akcji jest niższa niż te kilka lat temu i to może właśnie oznaczać okazję inwestycyjną. Natomiast jak podzieliłem się tą myślą na Instagramie, to dostałem wiele bardzo fajnych komentarzy negujących ten biznes, czy krytykujących ten biznes. Na przykład Piotr pisze, że jego zdaniem biznes jest bez przyszłości, kiedyś cenowo konkurencyjnie do Bookingu, a obecnie ceny takie same lub wyższe. Mam też duże zaufanie do użytkownika, który nazywa, stworzył konto Nie znam się, a nazywa się Randomowe Bzdury. Jak dla mnie za duże ryzyko, że więcej miast pójdzie śladami Barcelony i zacznie zakazywać Airbnb i ogólnie najmu krótkoterminowego. Jest to właśnie faktycznie jakieś ryzyko, no tutaj śmiechem, żartem, <laughs> ale no fajny komentarz. A tu na przykład Krzysiek jeszcze pisze, że rozważał, ale w życiu nie skorzysta już więcej z Airbnb, a z Bookingu zawsze. I Krzysiek akurat miał tutaj problem z obsługą klienta. Ja też muszę się przyznać, że jak już to raczej korzystam z Bookingu, nie wiem czemu, ale tak jakoś już mi weszło w krew i wolę na Bookingu sobie szukać hoteli czy jakichś domków. No i może dlatego dzisiejsza cena jest bardziej atrakcyjna. Zobaczmy sobie jeszcze na szybko jakieś wskaźniki typu Return on Capital Employed, to tutaj ładnie zaczęło rosnąć, w końcu spółka zaczęła wykazywać zyski. Jeśli chodzi o medianę pięcioletnią, no to jest poziom aktualnie trzynaście procent, czyli to nie są rewelacyjne jeszcze przynajmniej parametry. Natomiast zobaczcie, no widać, że to jest spółka technologiczna, marża brutto na poziomie siedemdziesiąt procent. No i tak jak mówię, historycznie raczej spółka bardzo nisko wyceniana. Może tutaj troszkę zejdziemy, żeby ten wykres był trochę <laughs> bardziej normalny, ale i tak widzimy, że no tak tanio rzadko bywało. Przynajmniej tutaj jeśli mówimy o price to free cash flow. E V do EBITDA tu akurat to tak super nie wygląda, ale na przykład price to sales siedem, gdzie mediana wynosi prawie dziesięć. To nie są jakby niskie wskaźniki i to trzeba sobie też jasno powiedzieć. Nie jest to jakoś super zdołowana spółka, no ale raczej nigdy nie ma co zakładać, żeby spółka dość jakościowa, jaką jest Airbnb, była wyceniana, nie wiem, na poziomie ceny do zysku pięciu. To się raczej nie zdarza. Price to C F O, zobaczcie, historycznie też na nizinach, porównując właśnie cenę akcji do średniej kroczącej, no to widzimy, że tutaj w tym czasie, w, nie wiem, luty, sierpień, bardzo mocno cena spadła i możliwe, że to było właśnie po jakichś wynikach nie do końca zadowalających. Weźcie na poprawkę wszystkie te serie poprzednie, to znaczy ta cena dalej może jeszcze spaść. Natomiast jeśli mieliście już przeanalizowaną tą spółkę i czekaliście na jakiś dobry moment wejścia, no to dziś jest to dużo lepszy moment niż było to jeszcze dwa miesiące temu. Natomiast upside tutaj nie powala. Według analityków cena akcji powinna wzrosnąć o siedem i pół procent za rok. A raczej jeśli chodzi o takie estymaty czy właśnie prognozy analityków, ten upside jest niski. L V M H to jedna z największych na świecie grup luksusowych. Firma zarabia na sprzedaży szerokiej gamy produktów luksusowych, takich jak ekskluzywne ubrania, biżuteria, zegarki, oczywiście perfumy, wina i alkohole. Do portfolio L V M H należą tak znane marki jak właśnie Louis Vuitton, Dior, Hennessy czy Bulgari, a zyski firmy pochodzą głównie z wysokich marż na sprzedawanych produktach, które są postrzegane jako symbole prestiżu i luksusu. No i to jest właśnie branża, która, którą też lubią zarządzający funduszami i akcjami jakościowymi.
Głównie ze względu właśnie na marżę. Zobaczcie, że marża brutto wynosi aktualnie sześćdziesiąt dziewięć procent. No i jest to rekordowa marża, jeśli mówimy o tutaj jakiejś historii dziesięcioletniej, to się przekłada na około dwadzieścia sześć procent marży operacyjnej i siedemnaście procent marży netto. Jeśli chodzi o wzrost, nie jest on już aż tak rewelacyjny, aczkolwiek też nie ma tragedii. Wzrost przychodów przez ostatnie pięć lat to poziom siedemdziesiąt procent. Jeśli mówimy o E P S-ach, to już dwukrotnie E P S-y wzrosły w ciągu pięciu lat, także całkiem nieźle. Natomiast niższy zwrot mamy właśnie na poziomie ceny akcji, bo tutaj akcje wzrosły o sześćdziesiąt pięć procent. No i widzicie tutaj właśnie idealnie ostatnie dołki, znaczy te szczyty były gdzieś ostatnio, w tym roku jeszcze na poziomie osiemset osiemdziesiąt euro, dziś to jest sześćset szesnaście. Spółka jest zarządzana przez Bernarda Arnault, mam nadzieję, że dobrze to powiedziałem, długoletniego prezesa, bardzo ciekawy człowiek ogólnie, chyba jest to jedna z osób, które chciałbym troszkę głębiej zbadać jej historię i, i podejście w ogóle. Z tego co właśnie kojarzę, bardzo ma takie podejście długoterminowe, przejmując kolejne marki tak naprawdę, bo to jest właśnie już konglomerat różnych marek luksusowych. Jeśli chodzi o zadłużenie, wydawało mi się, że jest lepiej. Debt to assets na poziomie dwudziestu sześciu procent, no nie jest to jakoś bardzo dużo, chociaż wydawało mi się, że jednak to będzie trochę więcej. Interest coverage na poziomie dziewiętnastu, no nie, no nie można powiedzieć, że ona jest, y, mocno zadłużona spółka, co to to nie. Aczkolwiek szczerze mówiąc myślałem, że będzie trochę lepiej. Zobaczmy sobie prognozy analityków. Zobaczcie, że no dziesięć procent przez kolejne pięć lat E P S-y mają rosnąć, także dużo wolniej niż w ostatnich latach. Oczywiście, jak zwykle muszę powiedzieć, że biorę to w dość mocny cudzysłów. Zobaczmy sobie właśnie tą zakładkę Deep Finder. Price to sales, mediana cztery siedem, dziś trzy sześć. Średnia krocząca, zobaczcie też na poziomie siedemset czterdzieści euro, a dziś to jest właśnie sześćset szesnaście. No i upside według analityków to trzydzieści jeden procent. Jeśli jesteście zainteresowani taką spółką luksusową, która ma tak niebotyczne marże, ma taką markę i wydaje się nie do zaorania, a przy tym całkiem nieźle rosnącą wciąż, to Louis Vuitton myślę, że jest ciekawą opcją. Na koniec najlepiej według tych wskaźników, jakie pokazuje, wyceniana spółka ze Stanów Zjednoczonych z branży ochrony zdrowia Dexcom. Dexcom to wiodąca firma technologiczna specjalizująca się w produkcji systemów ciągłego monitorowania poziomu glukozy dla osób z cukrzycą. Firma zarabia przede wszystkim na sprzedaży urządzeń C G M, które umożliwiają pacjentom monitorowanie poziomu cukru we krwi w czasie rzeczywistym. Dodatkowo Dexcom generuje przychody ze sprzedaży materiałów eksploatacyjnych, takich jak czujniki glukozy i transmitery, które są niezbędne do funkcjonowania tego systemu C G M. No i zobaczmy, jak to wygląda od strony Scraba. Wzrost przychodów bardzo dobry w ostatnich latach. No, muszę przyznać, że jestem wręcz zaskoczony. Firma, jak widzieliście, dość technologiczna, także marże też powinny być na niezłym poziomie. No i widzicie, że marża brutto sześćdziesiąt trzy procent, marża operacyjna szesnaście procent.
Ale jeszcze dopiero niedawno wychodziła ta spółka w takie rentowne, powiedzmy, poziomy. Także tu jest ewidentnie pokazana ta dźwignia operacyjna, tutaj właśnie podobnie. No i z tego powodu E P S-y przez ostatnie pięć lat muszą mieć tutaj sto procent, <laughs> no bo skoro mieliśmy dość mocny wzrost przychodów, ale też marży netto, no to E P S-y oczywiście muszą szybko rosnąć, aczkolwiek zobaczcie, że tutaj ta marża spotkała się z jakąś ścianą, to znaczy mieliśmy już tutaj dwadzieścia pięć procent na marży netto, a dziś jest to piętnaście procent, dlatego E P S już w ostatnich trzech latach tak dobrze nie wyglądają. Kliknijmy sobie, zobaczmy właśnie, jak to wyglądało i jest to, tutaj widzieliśmy, widzimy właśnie tę, tą presję na marżę w tym czasie odnotowane na E P S-ach. Podobnie też tutaj na wolnych przepływach pieniężnych, natomiast wzrost ogólnie przez te pięć lat jest bardzo, bardzo imponujący, a mniej imponująca jest wzrost ceny, bo tak naprawdę tutaj od czterech lat można powiedzieć, że cena, no są duże górki, jak było tutaj sto sześćdziesiąt trzy dolary, mieliśmy też dołki sześćdziesiąt siedem dolarów, no i dziś to jest sześćdziesiąt dziewięć, czy to jeszcze wyskoczy? To jest jakby już do naszej oceny, trzeba by było na pewno zbadać ten rynek i sprawdzić, jaka jest konkurencja tutaj tej spółki, bo muszę przyznać, że sam nie wiem. Return on Capital Employed wzrosło do trzynastu procent, także na pewno jeszcze jest kwestia do poprawy. Tutaj debt to assets na poziomie czterdziestu procent, czyli spółka całkiem zadłużona. Natomiast jeśli chodzi o wskaźnik pokrycia odsetek, ten interest coverage jest bardzo dobry, także wydaje się tutaj bezpiecznie. Price to free cash flow czterdzieści trzy. No historycznie jest to nisko, ale tak ogólnie można powiedzieć, że nie jest to jakaś bardzo niska wycena. E V do EBITDA, tu mamy jakieś zawirowanie, wylądowało na trzydziestu dwóch. No i Dip Finder, zobaczcie, że tu jest sto procent. To znaczy, jeśli szukamy dipów, jeśli szukamy dołków na jakichś akcjach, no to właśnie tutaj znaleźliśmy. Price to sales ratio, mediana trzyletnia piętnaście przecinek sześćdziesiąt dwa, dziś siedem trzydzieści osiem. Cena do, e, przepływów pieniężnych z działalności operacyjnej, kanał oscyluje od tam, nie wiem, sześćdziesiąt pięć do sto dziesięć, dziś jest to trzydzieści dwa, trochę tutaj wróciła spółka na ziemię, jeśli chodzi o tą wycenę. Porównanie do średniej kroczącej widzimy prawdopodobnie, e, fatalne wyniki albo no, jakieś niezadowalające wyniki, ale spadek ze stu dwunastu tutaj w okolice sześćdziesięciu paru. No i to jest odwieczne pytanie, e, czy ten spadek jest zasłużony, czy nie. Jeśli chcecie mieć jakąś spółkę właśnie z tego sektora, to wydaje mi się, że przynajmniej warto na tą spółkę Dexcom spojrzeć. Według analityków spółka ma być za rok droższa o trzydzieści siedem procent, natomiast kurde, chyba zawsze będę przy tej, em, przy tym wskaźniku, przy tym parametrze powtarzał, że trzeba to wziąć w duży cudzysłów. Tyle jeśli chodzi o wrzesień. Mam nadzieję, że dalej Wam się tego typu materiały podobają. Jeśli tak, dajcie łapkę w górę i oczywiście podzielcie się komentarzem na jakikolwiek tutaj temat związany z tymi spółkami czy czymkolwiek. Będę zawsze bardzo wdzięczny za komentarze. Dzięki i niech procent składany będzie z Wami. Trzymajcie się.